Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy. Ieshaiahu, Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty dziewiąty, jeden. Oto nieukrócona ręka Jahwe, aby nie mogła wspomóc, ani przytępionem ucho Jego, aby nie mogło wysłuchać. Dwa. A tylko winy wasze dzieliły między wami a Elohim waszym, a grzechy wasze zakryły oblicze Jego przed wami, że nie słyszał. Trzy. Bo dłonie wasze zbrukane krwią, a palce wasze występkiem, usta wasze prawią kłamstwo, język wasz krzywdę knuje. Cztery. Nikt nie podnosi głosu za sprawiedliwością, a nikt się nie prawuje. Uczciwości ufają w próżność, a prawią fałsz. Poczynają niegodziwość, a rodzą bezprawie. Pięć. Jaja żmije wylęgają, a tkanki pajęcze wysuwają. Kto kosztuje jaj ich, umiera, a z rozbitego wykluwa się jaszczurka. Sześć. Tkaniny ich nie zdadzą się na szatę, ani nakryją się wyrobami swojemi. Roboty ich robotami bezprawia, a czyny grabieży w dłoni ich. Siedem. Nogi ich ku złemu dążą, a spieszą, by przelać krew niewinną. Namysły ich zamysłami bezprawia, klęska i ruina na torach ich. Osiem. Drogi pokoju nie znają, a nie masz prawa na manowcach ich. Ścieżki swoje pokrzywili sobie. Kto posłał na nich, nie zaznał pokoju. Dziewięć. Przeto oddalił się sąd od nas, a nie dochodzi na sprawiedliwość. Czekamy światła, a oto ciemność jasności w murach błądzimy. Dziesięć. Macamy jako ślepi ściany i jako bez oczu macamy. Potykamy się w południe jako w zmierzchu, pośród pustkowiów jako umarli.
jedenaście. Pomrukujem jako niedźwiedzie my wszyscy i jako gołębie gruchamy, czekamy sądu, a nie masz go. Pomocy daleką ona od nas. dwanaście. Bo rozmnożyły się występki nasze przed Tobą, a grzechy nasze świadczą przeciw nam, bo występki nasze są nam obecne, a winy nasze znamy je. trzynaście. Odstępstwo i zaprz- zaprzanie się Jahwe i odwracanie się od Elohim naszego, rozprawy o grabieży i rozpasaniu, zmyślanie i wynurzanie serca mów kłamliwych. czternaście. I odpartem wstecz prawo, a sprawiedliwość z dala stoi, bo potknęła się na ulicy prawda, a uczciwość nie może przejść. piętnaście. I tak jest prawda wyrugowana, a unikający złego ograbiony. Widział Jahwe i gorszyło to oczy jego, że nie było prawa. szesnaście. Widział on, że nie masz męża i zdumiał się, że nie masz orędownika, więc wspomogło mu ramię jego, a sprawiedliwość jego ona go wsparła. siedemnaście. I odział się w sprawiedliwość, jako w, jako w pancerz, a hełm pomocy na głowie jego, i oblógł się w szaty pomsty niby w opończę, a przybrał się jako płaszczem w żarliwość. osiemnaście. Wedle zasług ściśle wypłaci gniew wrogom swoim zasługę, przeciwnikom swoim pomożom zasługę wypłaci. dziewiętnaście. I obawiać się będą na zachodzie imienia Jahwe, a na wschodzie słońca majestatu Jego. Gdy nadciągnie jako rzeka wróg, tchnienie Jahwe unosi go. dwadzieścia. I przyjdzie do Syjonu jako wyso- wyswobodziciel i dla nawróconych od występków Jakubie, rzecze Jahwe. dwadzieścia jeden. A ja takie przymierze moje z nimi, rzecze Jahwe. Duch mój, który na tobie i słowo moje, którem złożył w usta Twe, nie ustąpią z ust Twoich.
Ani z ust potomków twoich, ani z ust potomstwa potomków twoich, rzecze Jahwe, odtąd i aż na wieki.